Dobra, żółwik przypalanka dla Was. Powiem, że jestem po rozmowie z lekarzem. Jednym, drugim, jeszcze jeden mi został do obgadania. Gdzieś tam też zadzwoniłem, wypytałem się. Mam ostateczny termin nowy wyznaczony. Nie udało mi się podczas pierwszego tego terminu krótkiego to zadziałać. Powiedziałem, że nie jestem w stanie zebrać w tak krótkim czasie ani na leczenie, ani na nic. Za mały mam zasięg, mam to wyznaczone na 8 grudnia, czyli po Mikołajkach. Uruchomiłem już przypalanka na Facebooku, taką aukcję, licytację. Jeżeli macie coś, co moglibyście przeznaczyć mi na to, to będę Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Tam polega to tylko i wyłącznie na wstawieniu. Jeżeli ktoś będzie miał problem, może mi to podesłać, również to mogę wstawić. Data od dnia dzisiejszego do końca listopada, tylko i wyłącznie te licytacje można wkładać i koniec, zakończyć je. Płatność to wiadomo na rzecz Pomagam. Z kolei jeszcze jest jedna kwestia, wysyłka jest zawsze na koszt osoby, która kupi wylicytowany po prostu przedmiot lub odbierze osobiście po ustaleniu z osobą, która ten przedmiot wystawiła na licytację. Bardzo proszę o pomoc, o wystawianie tych przedmiotów. Może w ten sposób również uda się zgromadzić środki finansowe. Też mam ogromną prośbę, żeby to nie były jakieś tam 3-miesięczne licytacje, tylko żebyśmy tworzyli tak po 7 dni, najwyżej po prostu na nowo wznawiali je, jeżeli po prostu by się zakończyła. Czyli na Facebooku przypalanka, poszukać, wysłać do znajomych, zapraszajmy innych, no i działajmy. Wpłacajcie mi, pomagajcie, twórzmy zasięg, bo jest źle. Także tak to tylko widzę. No zobaczymy. Nie mam innej opcji po prostu ratunku. Także w Was jest tylko i wyłącznie moc i siła. Pozdrawiam Was serdecznie. Także trzymajcie się, zaglądajcie tu, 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 tu. Utrzymujmy kontakt, zobaczymy, co to dalej z tym będzie. Żółwik przypalanka dla Was.